Witam Państwa serdecznie. Marcin Mieczkowski, radny miasta Łomży, lider lokalny Nowej Nadziei, Konfederacja. Jesteśmy tutaj, tak jak Państwo wiecie, minęła dwunasta. Jesteśmy tutaj, dziękuję Państwu przede wszystkim za tak liczne przybycie. Jesteśmy tutaj, żeby manifestować. Oczywiście to jest manifestacja pokojowa w sprawie migracji na granicy. Wiecie Państwo, co się dzieje, widzicie Państwo w mediach, jaka jest sytuacja zarówno na naszej wschodniej i zachodniej granicy. Spotkaliśmy się tutaj, żeby manifestować przed tą migracją i żeby to było po prostu nie ponad naszymi głowami, a żeby wszystko było per, wiadome, żebyście Państwo nie musieli się domyślać, jak to się odbywa. Dzisiejsza konferencja odbywa się w całej Polsce. Jak wiecie, jesteśmy jednym z osiemdziesięciu miast, które organizują tę manifestację Stop Migracji. Dzięki, to dzięki Państwu, tak naprawdę Państwa głosom, żeśmy się tu spotkali, bo to mieszkańcy przede wszystkim, naród polski powinien mieć prawo do, do, do wiedzy na temat, co się dzieje na naszych granicach i jak to się wszystko odbywa. Nie możemy pozwolić na to, żeby za naszymi plecami, bez naszej wiedzy, zarówno policja niemiecka czy inne służby do naszego kraju przemieszczała nielegalnych migrantów z, z nie wiadomo jaką tożsamością. My nie zebraliśmy się tutaj, żeby, żeby rozmawiać, rozmawiać i protestować przeciwko ludziom. My jesteśmy przeciwko polityce naszego rządu, przeciwko temu, co się działo wcześniej, bo nie popieramy też polityki wcześniejszych rządów, a, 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 a tym bardziej tego rządu, który obecnie zarządza naszym państwem. No i troszkę Państwu naświetlić tą sytuację, zarówno na granicach, jak też, jak też sytuację wśród nas. Wasze głosy dochodzą do nas, każde, do nas każdego dnia. E, informujecie nas, nas Państwo o tym, e, co się dzieje w naszym kraju. Więc tutaj po kolei e, przedstawiciele, e, jakby tutaj sympatycy też Nowej Nadziei, ale też mieszkańcy wypowiedzą się w kwestii, w kwestii tego, tych problemów, jakie na, z jakimi się możemy borykać, a też borykamy się na to chwilę. Zapraszam Państwa.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Maciej Ziółkowski. Problem nielegalnej imigracji, proszę Państwa, to nie tylko abstrakcja, ale zagrożenie realne dla naszego bezpieczeństwa, spokoju i naszej tożsamości. Jestem jednym z Was, tak samo płacę podatki, urodziłem się w tym mieście, wychowuję się w nim, przestrzegam prawa, szanuję nasze tradycje i dlatego czuję obowiązek zapytać się, dlatego, dlaczego ci, którzy łamią polskie prawo, są lepiej traktowani niż ci, którzy tego prawa przestrzegają. Nie zgadzamy się na to. Pytam się was tutaj wszystkich obecnie, czy zgadzacie się, aby wasze dzieci, żony bały się wieczorem wyjść na ulicę? Czy zgadzacie się państwo na to? Nie zgadzamy się. Nie jesteśmy rasistami, jesteśmy realistami. Nie chcemy nienawiści. Chcemy przede wszystkim porządku. Dziś nie przyszliśmy tutaj, aby skarżyć, narzekać. Przyszliśmy, by działać. Razem, wspólnie. Pamiętajcie wszyscy Państwo, pokojowy sprzeciw to nasze prawo. To jest nasz obowiązek. Domagamy się konkretnych rozwiązań ze strony rządu. Nie pozwolimy, by strach, by obojętność odebrały nam prawa głosu. Jesteśmy gospodarzami tej ziemi, łomżyńskiej ziemi. Działamy mądrze, poza podziałami partyjnymi. Nieważne, jaką partię reprezentujesz, jakiej partii sympatyzujesz, czy PiS, czy P O, czy Konfederacja. Obywatelu, obywatelko, nadszedł taki moment w twoim życiu, kiedy powinniśmy wspólnie zjednoczyć się razem i działać w wspólnej idei. Działajmy razem, działajmy zgodnie. Nie prosimy o dodatkowe przywileje, domagamy tylko tego, czego nam się prawnie należy. Przede wszystkim bezpieczeństwa, porządku i poszanowania prawa. Dziś, dziś stoimy na Starym Rynku, w sercu naszej Łomży, naszej historycznej Łomży. Jutro my, Łomżyniacy, możemy stanąć pod Sejmem w Warszawie, gdziekolwiek będzie trzeba. Tacy jesteśmy, wiecie, jacy jesteśmy. Łomża jest nasza, Polska jest nasza i takież już pozostanie. Dziękuję wszystkim za uwagę i niech Łomża pozostanie miejscem, z którego zawsze wszyscy będziemy dumni, będziemy chwalić na całym świecie, że jesteśmy Łomżyniakami. Dziękuję.
Troszkę do dołu mikrofon, jak możesz.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam na imię Sylwia. Niemal całe moje życie jest związane z miastem Łomża. Tutaj się uczyłam, tutaj pracuję i bardzo mnie cieszy, że to miasto jest tak bezpiecznym miejscem. Jednak obserwując to, co się dzieje obecnie w naszym kraju, między innymi atak w Toruniu, muszę przyznać, że poziom poczucia bezpieczeństwa niestety spadł. Co za tym idzie? Zawalczmy o nasze miasto, zawalczmy o nasz kraj i powstrzymajmy falę nielegalnych migracji, żeby przede wszystkim kobiety, dzieci i osoby starsze nie straciły swoich praw i poczucia bezpieczeństwa, co niestety już jest odczuwalne w niektórych krajach w Europie. Dziękuję.
Szczęść Boże, nazywam się Tomasz Połomski, e, pochodzę z Kolna, no i w dniu dzisiejszym chciałbym e, trochę opowiedzieć o bezpieczeństwie publicznym i ochrony granic. E, to są dwa różne obszary, ale ogólnie mają ze sobą bardzo dużo wspólnego. Jeżeli nie staniemy w obronie naszych granic, wiadomo, mamy służby, które ogólnie działają, może nie do końca tak, jakbyśmy tego chcieli, ale powinniśmy tak samo i my się zjednoczyć i obronić te granice, ponieważ jeżeli nie będziemy mieli tak jakby tych granic obronionych, niestety, ale nasze bezpieczeństwo publiczne będzie zagrożone, zagrożone. Wiąże się to z tym, że nie wiemy, jacy ci ludzie do nas przychodzą, ci migranci, skąd pochodzą. Wiemy jednak, że to są oddzielne kultury, e, odrębne. No i niestety, no, będziemy mieli z nimi problem, jeżeli tego nie powstrzymamy. E, ogólnie służę w Wojskach Obrony Terytorialnej i ogólnie w tamtym roku miałem przyjemność być tam na granicy. Niektórych rzeczy może nie powinienem mówić, ale powiem jednej sytuacji, gdzie parę migrantów zostało zatrzymanych. No i jeden ogólnie miał uszkodzoną nogę. No i ogólnie wiadomo, ból, krzyk, płacz. Jeden ze znajomych założył rękawiczki lateksowe na ręce. I to spowodowało u tych imigrantów takie zadowolenie i pokazywanie palcem, że o, mamy doktora, doktor, doktor, nie? Więc no, wiadomo, o czym to świadczy, to są ludzie z innego świata, wręcz trzeciego, nie? Więc no niestety, ale będzie ciężko. Jeszcze przytoczę taką jedną rozmowę, nie wiem, czy ktoś oglądał e, program Galileo i tam parę lat temu e, Osoba rozmawiała z redaktorem i obok bawiły się dwa psy, owczarek niemiecki i York. Znaczy, przepraszam, jamnik, żeby już zacytować tak dobrze. No i ten pan się pyta, ty, panie redaktor, co by się stało, jakbyśmy te dwa psy skrzyżowali z sobą? No, owczarko-jamnik. No jakby to wyglądało? No tak, no dosyć śmiesznie, nie? No tak. Eee, no i jakbyśmy mieli takie dwa owczarko-jamniki i byśmy je skrzyżowali, to czy już będzie owczarek niemiecki? No nie, i to samo może być z nami. To już się dzieje teraz na zachodzie. Myślę, że razem damy radę i powstrzymamy. Mam nadzieję, że takich spotkań więcej nie będziemy potrzebowali, że ogólnie jakoś to się rozwiąże i będziemy żyć w wolnym kraju. I mam nadzieję, że ogólnie, jeżeli dajmy na to Łomżę, że jak to wszystko tak ucichnie, że po tej godzinie szesnastej, w ogólnie wieczornych godzinach będziemy mogli bezpiecznie wyjść na spacer, wypuścić dzieci swoje. Mam trójkę dzieci, między innymi jedną córkę, nie? Więc no ogólnie bardzo się martwię. Ale myślę, że razem damy radę. Dziękuję. Bóg z wami!
Witam Państwa. Mam na imię Tomasz. Chciałbym powiedzieć parę słów, dosłownie dwa, trzy, na temat wpływu migracji na spójność społeczną oraz ich wpływu na kulturę. Generalnie większość tych rzeczy jest Państwu znana, że migracja ma bezpośredni wpływ na sytuację społeczną w krajach Europy Zachodniej. We wszystkich krajach, w których dopuszczono do masowego przyjęcia migrantów z Afryki lub z krajów arabskich, ten wpływ per saldo jest negatywny. Pokazują to migranckie getta, ograniczenia wolności słowa, wolności prasy, wolności krytyki, które działają tylko w jedną stronę i działają tylko w tym przypadku, że nie wolno krytykować imigrantów lub ewentualnie czynów wykonywanych przez imigrantów. Z drugiej strony mamy zamachy terrorystyczne dokonywane przez emigrantów muzułmańskich pierwszego lub drugiego pokolenia na redakcje, dziennikarzy, którzy dokonują albo tworzą satyryczne materiały na temat przykładowo islamu, gdzie nie ma tego, tej sytuacji w przypadku, jeżeli są to satyryczne materiały na temat katolików. Innym zjawiskiem jest chociażby zmowa milczenia w mediach w Wielkiej Brytanii dotycząca mataczenia i fałszowania informacji dla, wobec obywateli odnośnie przestępstw dokonywanych przez nielegalnych imigrantów, gdzie w ostatecznych śledztwach dziennikarskich okazuje się, że byli to nielegalni, nielegalni lub legalni migranci w kolejnym pokoleniu, którzy się nie zasymilowali. Doświadczenia Niemiec, Szwecji czy Francji pokazują, że muzułmańskie rodziny e, lub afrykańskie e, długoterminowo nie asymilują się.
Długoterminowo nie asymilują się ze społeczeństwem, a ci, którzy się zasymilowali, są wyjątkiem, a nie regułą. Ten brak integracji ujawnia się zarówno, tak jak już powiedziałem, w pierwszym, drugim i trzecim pokoleniu. Ludzie, którzy dokonują zamieszek i burd na ulicach Francji, w Paryżu, to nie są imigranci, którzy przyjechali przed rokiem albo w bieżącym roku. To są dzieci imigrantów w trzecim lub kolejnym pokoleniu, którzy mają francuskie obywatelstwo, a mimo to, pomimo dekad, nie zintegrowali się z, z francuskim społeczeństwem. W wielu krajach mamy do czynienia z rozpadem społecznym poprzez istnienie dwóch równoległych społeczeństw. Z jednej strony jest to społeczeństwo rdzennych obywateli danego państwa, a z drugiej strony społeczeństwo migrantów. Oba mają dwa różne cele, dwie różne kultury i jedna z sytuacji, która w tym przypadku występuje, jest taka, że to społeczeństwo równoległe, migranckie próbuje narzucić wszystkim innym swoje zasady, w tym prawo szariatu. No nie chcemy po prostu tego w Polsce. Dziękuję.
Zobacz, czy tam, bo ty wysoki, to bliżej w buzi.
A, dobra. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Artur Sakowski. Dzisiaj powiem kilka słów o ekonomii. Proszę Państwa, mamy największy deficyt w historii i po prostu nie stać nas na przyjmowanie takiej liczby imigrantów nielegalnych, jaka będzie nam zaproponowana. Powiem szerzej, bo tutaj wszyscy mówią o, o ciśnieniu na granicy, presji, ale powiem to z punktu widzenia ekonomicznego. Proszę Państwa, mamy kilka milionów Ukraińców, którzy do nas przyszli, wypłacamy im świadczenia. Teraz Unia Europejska w ramach paktu migracyjnego są propozycje, żeby każdy migrant w każdym jednym państwie dostawał taką samą sumę pieniędzy. Tyś, około tysiąca euro. To wychodzi nam cztery tysiące złotych na osobę, żeby wszyscy mieli tego świadomość. osiemset plus to jest dla pięciorga dzieci płatność na jednego imigranta. Te pieniądze lepiej wydać na, dzie- na polskie dzieci, zamiast płacić cztery tysiące na migranta, zainwestujmy w polskie dzieci, żeby demografia nam się podniosła. Druga kwestia. E, budowa tych nieszczęsnych centrów dla migrantów. E, nie znalazłem danych o, po, z województwa podlaskiego, mam z mazowieckiego i ze Śląska. W województwie mazowieckim marszałek Struzik ogłosił, że koszt centrum będzie sto dziewięć milionów złotych. W Płocku ma powstać. Na Śląsku trzy centra po czterdzieści milionów. Dla przykładu, żebyście mieli świadomość, zadłużenie Łomżyńskiego Szpitala Wojewódzkiego wynosi około czterdzieści milionów. Ile szpitalów możemy za te pieniądze oddłużyć? Kolejna kwestia.
E, ile migrantów dla nas się szykuje? Żebyśmy mieli tego świadomość, e, gdzie są, gdzie są wszyscy eksperci, którzy krzyczeli, że trzynasta, czternasta, osiemset plus, nie stać nas na to. Teraz nas stać na przyjęcie około miliona migrantów, bo po unieważnieniu wyborów w Rumunii komisarz, który tam pojechał, powiedział im, że dostaną od czterystu pięćdziesięciu do pół miliona ludzi. Dziewiętnastomilionowa Rumunia. My mamy około czterdziestu, to wychodzi dziewięćset milion. To jest miesięcznie kilka miliardów złotych zasiłków dla migrantów. Nie, migracja trwała od dawien dawna i trwać będzie, ale to musi być przeprowadzone z głową. Nie możemy w przeciągu kilku lat przy, przy takim zadłużeniu państwa przyjąć tylu migrantów. Pomijając to kwestie kulturowe czy niekulturowe, nas po prostu na to nie stać. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tutaj chciałbym powiedzieć, chciałbym powiedzieć ze strony jakby radnego. Jestem radnym, tak jak Państwo wiecie, miasta Łomży. Tutaj jakiś czas temu, jeżeli chodzi o kwestię Centrum Integracji Cudzoziemców, o którym wspomnieli przedmówcy, no to Państwo jakby oddolnie zgłosiliście się do mnie. Powstała petycja online, którą żeśmy licznie podpisali, żeby takie Centrum Integracji Cudzoziemców w naszym mieście nie powstało. Jeżeli chodzi o te działania, też żeśmy protestowali przed Urzędem Marszałkowskim, bo jak wiecie Państwo, takie centrum miało powstać w Łomży, w Suwałkach i w Białymstoku. Przed Urzędem Marszałkowskim w Białymstoku odbył się protest odnośnie powstania tych centrów integracji cudzoziemców w naszym mieście. Więc tutaj dziękuję Państwu przede wszystkim za te oddolne inicjatywy, za to, że dziś, dzisiaj żeście tak licznie przybyli, bo tutaj nasz, nasz kraj to jest kraj, o którym my, Polacy, powinniśmy przede wszystkim decydować. Jaką, jaką mamy religię, jaką mamy kulturę i musimy przede wszystkim zabiegać o to, żeby, żeby te korzenie nasze, ta tradycja nasza, kulturalna zarówno jak i religijna, pozostała niezmienna. Nie może tutaj nam nasz rząd czy Unia Europejska narzucać swoich praw i swoich decyzji na temat, kogo mamy i kiedy i w jakiej ilości przyjmować do naszego państwa z obcych stron. Dziękuję Państwu serdecznie za przybycie tak liczne. Jeżeli ktoś z Państwa chciał powiedzieć parę słów, to jak najbardziej można, można y, zabrać głos. Dziękuję jeszcze raz za liczne przybycie i, i życzę Państwu, żeby to było.
Dzień dobry, jestem mieszkańcem Łomży i tu mówimy o centrach, a tu już nie potrzeba żadnego centrum.
Bliżej. No bliżej, no bliziutko.
Dobra, nie trzeba żadnego centrum w Łomży, bo mamy osiedla domków jednorodzinnych i dam wam przykład. Jest tak, takie osiedle Maria, znacie, prawda? Już jest wynajęty domek jednorodzinny, taki duży i tam ponad dwadzieścia osób, tych migrantów już mieszka. I teraz rozmawiałem z następnym takim gospodarzem takiego domku i on mówi, że z Białegostoku jakiś facet tu wynajmuje te domki i chodzi, szuka i u niego obejrzał ten dom, mówi, będzie dwadzieścia jeden osób można za, za, zamieszkać. No i proponował mu dwa i pół tysiąca od, od łebka. No to ja tak myślę, że tu w Łomży tych osiedli domków jednorodzinnych jest dużo i mieszka tam albo jedna osoba, albo dwoje dziadków, tam w ogóle, zresztą wiecie jak tu jest, nie? Młodzi wyjechali, a starzy zostali. To ja, to ja myślę, że, że każdy taki mieszkaniec takiego domku się skusi na taką forsę, prawda? No i yy, <laughs> no to, no tylko tą uwagą chciałem się podzielić z wami. Także uważajcie, uważajcie na własnych osiedlach, bo do bloku nie wprowadzą, bo tam mieszkanie jedne i tego to, to, to nie, ale domki to jak na moim osiedlu tam jest z pięćdziesiąt domków tylko jedna albo dwie osoby mieszka. I, i z Białegostoku facet przyjeżdża, umowy zawiera i no dziękuję.
Dziękujemy Państwu serdecznie, Panu serdecznie. No jak wiemy, te sytuacje są ogólnie znane, bo i środowiska taksówkarskie. Wczoraj miałem taką rozmowę z koleżanką, która jeździ na taksówce. Mówiła mi, że po prostu tam gdzieś do Giełczyna to już strach jeździć, bo jest, nie wiem, czy dużo, dużo po prostu obcokrajowców. No i nie są, nie są po prostu kulturalni, mimo że pracują gdzieś tam w pobliżu nas. Też nie chodzi tutaj o wszystkich, nie musimy, nie możemy jakby tutaj łączyć tych wszystkich e, imigrantów do jednego worka wrzucać, bo to nie o to chodzi. Ale po prostu zadbajmy o bezpieczeństwo, nie kuśmy się, tak jak tu pan powiedział, na, na te tak zwane, kolokwialnie mówiąc, łatwe pieniążki.
Ja bym chciał powiedzieć parę zdań odnośnie tego, komu władzę powierzamy. Z tego co wiem, to organizatorem tego spotkania jest Konfederacja, prawda? Ja jestem sympatykiem Konfederacji Korony Polskiej, wiadomo, Grzegorza Brauna. I męczy mnie to, że rządzą nami słudzy Ukrainy, Niemiec i innych narodów. I patrzmy na te proporcje, jak będą jakieś wybory, to patrzmy na kogo, kogo mamy popierać. Czyli popierajmy tych, którzy chcą Polsce służyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie za ten głos. Jak najbardziej no, trzeba wziąć to pod uwagę i, i wszystko musicie Państwo rozważyć jak najbardziej.
Szczęść Boże, mam na imię Piotrek. Wiele osób z nas wie, co się dzieje na Zachodzie, nie są żarty. We Francji ponad dwadzieścia dziennie ataków nożem, w Niemczech ponad czterdzieści dziennie. Lawina gwałtów, przemocy i brutalnych incydentów. Też wiadomo, tak jak słyszeliśmy, trywialnie mówiąc, żeby do jednego worka każdego nie wrzucać, no ale bądźmy trzeźwi, świadomi sytuacji. To jest właśnie czas, żebyśmy się jednoczyli i też bardzo uważajmy na to, żeby nie było tutaj jakichś akcji fałszywych flag, żeby ktoś nie robił u nas, chociaż jest to miejscowość mniejsza, ale wiecie, w większych różnie się dzieje, jakichś incydentów, bo wtedy to się może obrócić w drugą stronę. Nadzieja jest w Bogu, w modlitwie, w Jezusie Chrystusie i jesteśmy Polakami, narodem katolickim. Jest godzina dwunasta, była tutaj potrzebna na początku, plan był inny, natomiast mam nadzieję, że, że pomodlimy się, tym Anioł Pański jest wśród nas wielu ludzi wierzących, wszystkich zapraszamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Tak jak Państwo widzicie, no, jesteśmy tutaj jednością, można powiedzieć, mówimy wszyscy jednym głosem. Tak jak powiedział wcześniej kolega, nie patrzmy na partie polityczne, musimy tutaj tak naprawdę się zjednoczyć i działać przeciwko temu, co dzieje się na naszych granicach, bronić naszej suwerenności, naszej niepodległości. I za to powinniśmy też w, w tym miejscu podziękować tym osobom, które na granicach wspierają tymi działaniami e, straże graniczne, bo to od nich tak naprawdę, dzięki nim e, też mamy mniej migrantów w naszym kraju, mniej, mniej nielegalnych uchodźców, więc tutaj podziękowania również dla nich. To podziękowania oczywiście dla Państwa przede wszystkim, że tak licznie żeście dzisiaj się zgromadzili na tym, na tej pikiecie, na tej manifestacji. Dobrze, że pogoda nam dopisała, nie pada deszcz, więc jesteśmy tutaj w pełnym słońcu, można powiedzieć. Dziękuję, podziękowania też dla mediów, że tak licznie przybyły i będą to relacje nasze udostępniać dalej, by jak największa liczba mieszkańców Łomży i też powiatu łomżyńskiego dowiedziała się o tej akcji i zobaczyła, jak jesteśmy tutaj zgodni w tym, co się, w, w tym, co się dzieje i przeciwko temu, co, co, co może nastąpić w naszym kraju. Dziękuję Państwu serdecznie i do zobaczenia, mam nadzieję, ale w innych okolicznościach.